By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Witam Was, kochani, serdecznie w drugim moim tagu. Tak nazywa się Wolałbyś, wolałabyś. Zostałam otagowana przez pannę Annę. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Dopiero się oglądamy, od niedawna się poznałyśmy, znaczy inaczej odkryłyśmy się na YouTube. Jakoś tak jednocześnie. I przypadłyśmy sobie do gustu. Oglądamy się, bardzo się lubimy, jeżeli można tak nazwać. I kochana panna Anna zotagowała mnie do tego tagu. I przechodzimy do sedna. Pytań jest dość sporo. Na, na kilka nie odpowiem, ponieważ nie dotyczą mnie bezpośrednio, tak, bo ja nie jestem zawodową makijażystką, blogerką modową, ani modelką vlogową, więc tak, więc przechodzimy szybko do sedna. Słuchajcie, ja uwielbiam dżinsy i uwielbiam spodnie dresowe. Nienawidzę sztruksów. Uwielbiam dżinsy, kiedy wychodzę, czy są to rurki, czy są to normalne dżinsy. Kiedy wychodzę na dwór, że tak powiem, na zewnątrz, do miasta, gdzieś na jakąś wycieczkę, uważam, że są najlepsze, najwygodniejsze do chodzenia. Oczywiście te, które nie krępują ruchów, tak, bo też są takie rurkowate, które ciężko jest się je wciągnąć przez stopę i uciskają Was w brzuch, więc no po co się męczyć, tak? Niech, niech one będą troszkę luźniejsze, ale niech będą wygodniejsze. Ale uważam, że w dżinsach wygląda się komfortowo, mimo że na sportowo jest się ubranym, ale uważam, że elegancko. Do niego pas-, do nich pasuje i biała bluzka, i marynarka, i bluza dresowa, i szpilka, i adidas, i but sportowy, tak miałam mówić, i but sportowy, także jestem za dżinsami. A oczywiście spodnie dresowe, jak tylko wchodzę do domu, zdejmuję wierzchnie ubranie, takie powiem wyjściowe, i wkładam dresy albo getry, ale ostatnio chodzę w dresach, ponieważ mój pies strasznie linieje i getry no strasznie obłażą i to bardzo brzydko wygląda, więc w dresach. Dresy jakoś tak nie przyjmują. Dresy są bardzo wygodne, coś sięgnąć z szafki, coś, czy się nawet polejemy, ubrudzimy, to nawet nam tak nie szkoda, wrzucamy do pralki, zaraz na kilka godzin już są suche. Uwielbiam ani krótkie rękawy, ani długie rękawy. Uwielbiam rękaw trzy czwarte, ponieważ ja zawsze chodzę, możecie to zauważyć w filmikach, że u mnie to widać zawsze y, połowę ręki, tak? Tą część do łokcia, bo ja zawsze podwijam rękawy, jeżeli mam długie. Ja chodzę cały czas na, na taki trzy czwarte rękaw albo na krótki. Yy, Krótkich nienawidzę na ramionczka rzeczy. Yy, Ja mam bardzo masywne, nawet jak jestem bardzo szczupła, bo potrafię w ciągu trzech lat schudnąć dwadzieścia kilo i przytyć tyle samo, więc nawet jeżeli jestem bardzo chuda, yy, to ja mam bardzo masywne ramiona i bardzo masywne tutaj bicepsy, to mój mąż mówi.
Ja bardzo brzydko wyglądam w ramionczkach, czy są to cienkie, grubsze, czy te bardzo grube ramionka od bluzek. Nie lubię, brzydko, dziwnie się w nich czuję i uważam, że na mnie wyglądają fatalnie. Na krótki rękaw, to jest taki rękaw, wiecie, między, między ramion, ramionczkiem a krótkim rękawem jest takie coś pomiędzy. Strasznie lubię, jeszcze jak jest taka bufka fajna, to takie bardzo lubię bluzki i trzy czwarte do łokcia. Troszeczkę za łokieć, wtedy jest mi ciepło w łokieć, a tutaj mam, nie krępuję. Kiedy jestem bardzo szczupła, wracając do tematu, to bardzo lubię spódnice. Sukienki mniej. Uważam, że sukienki są bardziej przeznaczone na jakieś gale, na jakieś wyjścia. Nie lubię sukienek, ponieważ w swoim życiu miałam kilka sukienek i zawsze jak zawiał wiatr, to mi było widać nie to, co trzeba było, żeby było widać. A spódnice jakoś tak lepiej się trzymały, bo ja lubię ołówkowe spódnice, albo jak są jakieś y, rozkloszowane, to one są wtedy z, cięższego, cie, z grubszego materiału, więc wiatr ich nie porywa, tak? Czuję się komfortowo. Jeżeli przytyję, no to wtedy wkasuję się w spodnie i chodzę tylko w spodniach. Bardzo lubię mozaikowe rzeczy, nie lubię pasków i nie lubię krat. Żadnych pepitek, groszków. Miałam kiedyś sukienkę w wisienki. To była ciemna sukienka w białe wisienki. Bardzo ją lubiłam. Była zresztą elastyczna. Ale ja, ona była z takiego materiału bardzo rozciągliwego. Nie wiem, czy to była lajkra, czy stretch. W każdym razie bardzo ją lubiłam. Była odcinana w pasie i jak zaszłam w ciążę, to ona ze mną rosła, to znaczy z brzuchem moim. No ale oczywiście potem się tak uciągnęła i, i no, że po tych dziewięciu miesiącach po prostu była do wyrzucenia. A ona miała swoich około dwudziestu lat, bo, bo to była sukienka po mojej mamie, więc przeżyła dużo i, i po prostu już więcej takiego materiału nigdzie nie spotkałam, żeby sobie taką uszyć. Lubię mozaiki, bo nie widać na nich brudu, nie widać na nich, wiecie, jak się oblejecie, to zaraz, a jakie macie jasne coś, to zawsze, zawsze Wam coś skapnie. Ja nie wiem, jak to jest, ale to zawsze tak jest. Więc lepsze mozaiki, bo, bo jak tam się ubrudzicie, to nie widać nawet, jak spierzecie plamę, to, to jej nie widać. Przy nadmiernej potliwości nie widać tego, więc super uniwersalne wszystkie mozaiki, wszystkie jakieś ciapciaki. Niektóre wyglądają tandetnie, ale są bardzo praktyczne. To lubię. Uwielbiam sandały. Powiem tak, klapki lubię, ale klapki ja mam bardzo szeroką stopę i bardzo wysoką na podbiciu, więc nie wszystkie klapki dla mnie pasują, bo zawsze sobie poobcieram, nie mówimy o japonkach, tylko o zwykłych klapkach, zawsze poobcieram duży palec od nóg. Więc ja mam ten problem, że mi się poci stopa i po prostu obcieram nogę. Więc wolę sandały, bo sandały jakoś tak inaczej trzyma się, wiecie, sandał ma taki pasek jeszcze na, na, na piętę, więc on jakoś tak trzyma stabilniej całą tą stopę, więc jakoś tak nie, nie obcierają się te palce, więc wolę chyba sandały. A najbardziej z takich to, to, to wolę chyba takie na koturnach, one się chyba nazywają, nie, już teraz Wam nie powiem, bo za, zapomniałam, ale napiszę Wam u góry, jak to się nazywają te buty. No nieważne.
Na kotun-, na koturnach ja to mówię, że to one są na słowo. I teraz tak, ja nie lubię kapeluszy. Ja mam jeden kapelusz taki czarny, to jest taki elegancki czarny kapelusz. On pasuje i do jakiejś tam stylizacji marynarkowej, i do, do płaszcza. Ja go dam Julce. Ona w nich nie, w nim nieraz chodzi się tam, wiecie, bawi się modą i, i w nim nieraz chodzi. Ja bardzo lubię y, apaszki. Apaszki to jest mój konik. Y, jak była Julka mała, to nakupowałam do wyboru do koloru apaszek. Ona uwielbiała, nie jako na szyi, bardziej na głowę. Ona lubiła czapki, ona lubiła chodzić w czapkach i zawsze na wszystko mówiła czapa. Ona chce czapę i na dwór bez czapy nie wychodziła. Ja oczywiście zakładałam jej tylko, przepraszam, chustkę na głowę, bandany, przepraszam, bandanę albo jakąś taką apaszkę, aby tylko coś miała na głowie. Także ja uwielbiam apaszki. Biżuterii to ja bardzo, aż tak najbardziej to, to lubię zegarki. Wiecie, ja, ja jestem maniaczką zegarków, jak gdzieś zobaczę jakiś tani zegarek, to zaraz y, myślę, tego koloru nie mam i kupuję. Uwielbiam zegarki. Y, ostatnio chciałam powiedzieć, że nie noszę y, bransoletek. Jakoś tak mnie naszło, że mam wolne ręce. Nie, nie noszę też moich obrączek, tylko y, obrączkę od mojego męża. Ale mam też cztery takie, które są po moich bliskich i je noszę. Ostatnio mam jakiś zastój, nie wiem, przesilenie wiosenne. Także z biżuterii to najbardziej lubię zegary. Przy moim, przy mojej wadzie kręgosłupa, wiecie albo nie wiecie, jestem po operacji, więc ja na wysokim butów nie mogę nosić. Mogę ewentualnie, tak jak Wam mówię, które bardzo lubię, są to buty na koturnie. One mają tam, nie wiem, dwa, dwa i pół centymetra i to jest maks, jaki ja powinnam, jaki ja mogę nosić. I jest mi w nich naprawdę wygodnie. Ja mogę cały dzień w nich przebiegać i nic mnie nie boli. Najbardziej oczywiście czuję się komfortowo na płaskim, tak? Baletki i buty sportowe to, to mogłabym mieć do wyboru i do koloru. I tu odpowiedziałam od razu na to, tak, buty sportowe. Ja butów sportowych, na buty sportowe nigdy nie żałuję pieniędzy. Mam oryginalne. Od kiedy pamiętam, czyli od kiedy zaczęłam pracować, a to było zaraz po szkole średniej, poszłam do pierwszej klasy i wtedy, znaczy ja już wcześniej sobie postanowiłam, że jak pójdę do pracy, to sobie kupię pierwsze oryginalne buty sportowe. Wcześniej oczywiście nas nie było stać na jakieś, żebym ja sobie mogła kupić jakieś buty za jakąś większą kwotę, nawet jeżeli to było oryginalne. Zresztą kiedyś nikt nie zwracał na to uwagi, tak, czy to się nazywało Adidas czy Adidas, czy to miało trzy paski czy cztery. Chodziło się w tym, co było w sklepach. Kiedy przyszedł boom, że ktoś to po prostu zapoczątkował, że weszły buty sportowe oryginalne, ja powiedziałam sobie, że ja sobie kupię takie buty. I takie buty mi wytrzymały. Pierwsze, które sobie kupiłam za własne pieniążki, wytrzymały mi trzy lata. To były zwykłe z materiału, czarne Nike. Ja byłam z nich dumna, że sama je sobie kupiłam. Ja o nie dbałam i postanowiłam, że właśnie takie będę teraz preferować buty. Nie opłaca się kupować najtańszych butów, bo się kupi ich, o butach sportowych mówimy, tak? Że się kupi ich pięć dziesięć par, ale one wytrzymują Jak to kiedyś pan powiedział w sklepie, że one wytrzymują tysiąc kroków i są do wyrzucenia. No nie oszukujmy się, ta, tak to właśnie jest. But sportowy oryginalny wytrzymuje około trzech lat. I tak przechodzimy, jeżeli jesteśmy przy butach sportowych, no to oczywiście bluza, tak, bluza. Mam trzy marynarki, zielona ze sztruksu, czarna z aksamitu i taka be, e, e, na kant, ja to zawsze mówię, do prasowania beżowa, w krateczkę delikatną, taką jej nie widać tej krateczki, trzeba się dobrze przyjrzeć. I to jest elegancka, kiedy chcę, to ją zakładam na jakąś, jakieś naprawdę wyjście eleganckie. To mam trzy marynarki. Rzadko w nich ostatnio chodzę, bo preferuję właśnie ostatnio yy, wygodny styl, także bluza, tak. Nienawidzę swetrów, żadnych. Mam jeden, nie, przepraszam, wróć, mam dwa swetry. Jeden dostałam od mojej przyjaciółki, to jest taki bardzo długi sweter, chyba za H and M-u on był. Kapturem, robiony na drutach ze sklepu, ale tak wygląda, jakby był robiony na drutach, wszystkie kolory, odcienie brązu i on ma wielki kaptur i on jest bardzo długi, bo jest prawie do kolan, bardzo go lubię. I drugi krótszy jest w odcieniach niebieskich, też ma wielki kaptur i ma, jest robiony na drutach i te, ten pierwszy jest na guziki, a ten niebieski jest na suwak. Ma wielki, fajny kaptur i, i ten sweter jest w, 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 w warkocze. Także bardzo te dwa swetry lubię i to są tylko dwa swetry, jakie w życiu miałam wrzuć, wróć w, w, w życiu może tak małżeńskim, tak? Bo jak byłam mała, to na pewno miałam swetry. Ale